Czy spotkałeś w swoim życiu człowieka, który był dla ciebie nadzwyczaj dobry, uprzejmy i miły? Czy miałeś wrażenie, że rozumie cię bez słów? Zupełnie tak, jakby czytał ci w myślach. A może po zaledwie kilku spotkaniach miałeś wrażenie, że to prawie ideał. Był zabawny, dowcipny, słuchał cię uważnie. Z zainteresowaniem dopytywał o różne rzeczy. Był ciebie tak ciekawy jak nikt inny przedtem. I bardzo szybko zmienialiście tematy tej rozmowy. A po takich spotkaniach, kiedy wracałeś do domu, miałeś pewien rodzaj niedosyt. To dlatego myślałeś o kolejnym spotkaniu. O kolejnych rozmowach i tak dalej. A jeśli bym ci powiedział, że wszystko, czego wtedy doświadczyłeś, było jednym wielkim kłamstwem, czy byś w to uwierzył? Podejrzewam, że nie. Nikt na początku takiej relacji nie spodziewałby się po drugim człowieku czegoś takiego. A jednak tacy ludzie istnieją i żyją pośród nas. Ludzie ci zachowują się tak tylko na początku relacji lub przyszłego związku. Tu zapytasz pewnie. Po co? Ano po to, aby jak najbardziej i najszybciej poznać wszystkie twoje słabe i mocne strony. Aby zbliżyć się do ciebie, lecz nie w takim sensie, w jakim myślisz. Im wcale nie chodzi o zbudowanie z tobą jakiejkolwiek bliskości. Takiej, jaką zwykle buduje dwoje ludzi razem w związku. Ta bliskość jest zawsze jednostronna i to w tobie ją chcą wzbudzić. To ty i tylko ty masz ją odczuwać i przelewać na tą drugą osobę. A ona? Ona będzie się nią karmić. Będzie ją wykorzystywać przeciwko tobie. Będzie tym manipulować. Będzie się domagać tego coraz więcej i więcej. Aż kompletnie przestaniesz myśleć o sobie, o swoich potrzebach, zainteresowaniach, o swoich problemach. O czymkolwiek. Nagle pewnego dnia złapiesz się na tym, że twój cały świat będzie się kręcił tylko wokół tej osoby. Wokół jej problemów, potrzeb, zachcianek, kaprysów, fochów, niezadowolenia i tak dalej. I być może zaczniesz wtedy powoli dostrzegać, że w tym świecie nie ma ciebie. Nie ma nas. Jest tylko ciągłe ja, ja i ja. Tej osoby, która kiedyś przedstawiała ci się w tak cudownym świetle. Gdzie się podział ten ideał? Ten człowiek, który tak ochoczo i z entuzjazmem roztaczał przed tobą tyle wizji i wspólnego szczęścia. Tyle rzeczy ci obiecał, ale żadnej nigdy nie dotrzymał. Tyle planów snuł na przyszłość. A gdzie jesteś tu i teraz?
Tyle razy cię przepraszał i za chwilę udawał, że już tego nie pamięta. Albo mówił, że to nic takiego, albo że wymyślasz, albo że się czepiasz. Gdybyś wtedy wiedział to, co wiesz teraz, to zapewne żyłoby ci się znacznie lepiej. Miałbyś szansę na spotkanie kogoś naprawdę wyjątkowego. Kogoś, kto doceniłby to, kim jesteś. Kogoś, kto szanowałby twoje własne, odrębne zdanie. Byłby dla ciebie wsparciem na starość i tak dalej. Gdybyś wtedy wiedział to, co wiesz teraz, to zapewne uniknąłbyś wiele przykrych sytuacji, które miały miejsce, a które kompletnie nie były twoim udziałem. Nie miałbyś długów, które twój partner zaciągnął na poczet swoich ideałów. Miałbyś też grono przyjaciół, na których wsparcie w każdej sytuacji mógłbyś liczyć. Słowem, miałbyś znacznie więcej niż ci się wtedy wydawało. Co więc się takiego stało? Otóż na samym początku takiej znajomości ta osoba jest nadzwyczaj miła. Dobrze spędzacie razem czas. Zaczynasz ją lubić, bo jest ciekawa ciebie, słucha cię uważnie, tryska energią i entuzjazmem. Patrzysz na nią i dostrzegasz, że jest w jakimś sensie atrakcyjna. Albo jest to kwestia urody, albo to charakter. Swojego rodzaju charyzma, którą wokół siebie roztacza. Bardzo szybko też zauważasz, że niemal we wszystkim się z tobą zgadza, że macie prawie takie same zainteresowania lub pasje. I tu właśnie powinna ci się zapalić ta czerwona lampka. Taki znak ostrzegawczy, że coś tu jest za piękne, aby było możliwe tak realnie. Czy znasz w swoim życiu człowieka, który tak idealnie jeden do jednego lubiłby i robił dokładnie to samo, co ty? Naprawdę. Dziś już zapewne wiesz, że to nie jest możliwe, ale wtedy dałeś się ponieść wyobraźni o idealnym dopasowaniu dwóch dusz. O przeznaczeniu lub o tej drugiej połówce jabłka, która z biegiem przypadku, czy zrządzeniem losu nagle spadła ci do twoich stóp. Jakżebyś ją teraz miał odrzucić? Ta połówka jest jak jeden na milion. Drugiej takiej nie spotkasz w swoim życiu. Patrząc zatem na to w ten sposób, albo z czasem, zakładając te różowe okulary, kompletnie nie dostrzegasz ani tego zgniłego jabłka, ani tego, co się dzieje wokół. A co ważne z biegiem czasu, nawet tego, co się dzieje tak naprawdę z tobą. W tej toksycznej relacji. I tu, mój drogi przyjacielu, dzieje się nadzwyczaj wiele. To już nie jest jedna, dwie, czy nawet cztery te czerwone flagi. Chodzisz po jednym, wielkim polu minowym. I nigdy nie wiesz, czy ten jeden, twój mały krok nie skończy się kolejnym wybuchem z tej drugiej strony. Nie znasz dnia, miejsca ani godziny takiego wybuchu. I powiem ci więcej.
Czujesz się wobec niego totalnie bezsilny. Zupełnie jak dziecko, które się czuje wszystkiemu winne, chociaż nic złego nie zrobiło i nawet tego nie miało na myśli. A nawet jeśli obronisz się przed tym twierdząc, że niczym nie zawiniłeś, to i tak będziesz winny wszystkiemu i całą tą winę ten twój ideał zrzuci na ciebie. Mało tego. Robiąc to będzie przed tobą zgrywał jeszcze niewiniątko. Biedną, pokrzywdzoną przez innych, albo przez ciebie istotę. Bo to ty nie rozumiesz, bo to ty się nie domyślisz, bo to twoja wina, bo ty nieczuły jesteś. Z ciebie to taki jest egoista. Zwłaszcza jak śmiesz się na coś nie zgadzać, mieć swoje zdanie, albo nie daj Boże powiedzieć nie. Ty nie masz prawa tego jej robić. Tej twojej idealnej istocie. Ona jest przecież taka idealna. Ale ty, no ty to już nie. Ty co najwyżej możesz być jej podnóżkiem do stóp. O ile będzie miała na chwilę dobry humor i będziesz robił wszystko dokładnie tak, jak tego chce. W innym przypadku będziesz szkalowany, nienawidzony, obmawiany, szantażowany, upokarzany i tak dalej. A w zaciszu domowym twój ideał będzie sobie robił z ciebie worek treningowy. Będzie wylewał na ciebie wszystkie swoje skumulowane frustracje. I zapewniam cię, że zrobi to bez mrugnięcia okiem. A jeśli kiedykolwiek się łudziłeś, że brał jakieś tam twoje uczucia pod uwagę. Naprawdę. Nigdy w życiu. To jest ostatnia rzecz, o której kiedykolwiek by pomyślał. Dobrze słyszysz, kiedy mówię. Rzecz. Bo ty jesteś tylko przedmiotem. Nie istotą ludzką. Nie, nie. Jesteś rzeczą, której się używa tylko i wyłącznie do osiągania własnych celów. Może to brutalnie zabrzmi. To, co teraz powiem, ale niczym się nie różnisz od telefonu komórkowego, który dopóki działa tak jak chcesz i możesz na nim robić wszystko, to jest ci potrzebny. Ale jeśli pewnego dnia się zbuntuje, albo nie będzie działać tak jak tego oczekujesz, to wyładujesz na nim całą swoją złość. A jeśli to też nie ma racji bytu, to zamienisz go na coś innego, nowego. I nie będziesz patrzył na ten stary telefon. Nie będziesz miał żadnego sentymentu do tego, co w nim jest. Stajesz się bezużyteczny jak ten telefon. Twój ideał ma dosłownie gdzieś wszystkie te lata, które poświęciłeś. Twoje wyrzeczenia, starania się odbudowywania, czy też naprawiania tego związku. On ma to kompletnie gdzieś. Przestałeś funkcjonować tak, jak on tego chce, więc stałeś się bezużyteczny. On stosuje system zero-jedynkowy na zasadzie. Albo jest tak, jak ja tego chcę, albo nie ma nic. Tylko chwila. Taka drobna uwaga. To ty nic z tego nie masz poza kłopotami i zgliszczami, które musisz ogarniać po tym twoim ideale.
Podczas gdy on bawi się świetnie z kolejną ofiarą, która podobnie jak kiedyś ty łyka jak pelikan jego bajki. Przykre, ale prawdziwe. Jeśli miałeś w swoim życiu takie sytuacje, albo spotkałeś na swojej drodze takie właśnie osoby, to podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Subskrybuj, daj lajka, albo zostaw emotikonę. Daj znać innym, że nie są sami i pamiętaj o tym, że ty też nie jesteś sam. Wokół ciebie jest bowiem wiele osób, które podobne rzeczy w swoim życiu przeszły, ale wstydzą się o tym mówić. Ciężko się jest przyznać, że ktoś, kogo kochałeś, robił cię przez tyle lat w konia. Że dawałeś się wykorzystywać, że ktoś tobą do takiego stopnia był w stanie manipulować i tak dalej. A może właśnie przez takie działania straciłeś wokół siebie przyjaciół, rodzinę i wszystkie najbliższe ci osoby. I znasz już tą bolesną prawdę, ale nie masz komu jej wykrzyczeć albo udowodnić. Nie milcz. Nie kul uszu pod siebie. Nadal jesteś cudownym, wspaniałym człowiekiem. Nawet jeśli ktoś latami burzył twój wizerunek i twoją pewność siebie. Wszystko to można z czasem odbudować i zależy to już tylko i wyłącznie od ciebie. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.